Witam Cię serdecznie. Dzisiaj założymy naszą pierwszą bazę danych. Baza danych to miejsce do przechowywania tabeli, które są tematycznie ze sobą powiązane, przypominam. I chcemy je mieć w jednym miejscu, dlatego nam jest potrzebna baza. W phpMyAdmin możemy to zrobić z pomocą interfejsu, czyli klikamy New, wpisujemy tutaj nazwę bazy danych, Create i od razu zostanie stworzony. Ale jeżeli chcemy uniwersalnego sposobu, to musimy skorzystać z kwerend. I aby stworzyć takie coś, musimy wpisać co? Create z angielskiego, stwórz. Następnie, jak dam Ctrl plus spację, to będę miał podpowiedzi. I teraz mogę wpisać coś takiego, database z angielskiego, czyli baza danych, a później wpisujemy nazwę bazy danych, na przykład forum, czyli to będzie miejsce, gdzie będą tabele takie jak użytkownicy, posty. I jak nacisnę Go, to jak widzisz, stworzyło nam się tutaj takie coś. Gdy to wybiorę, mogę tworzyć co? Tabele wewnątrz, które są powiązane z tym forum. To jest sposób na stworzenie z SQL-a, tak? Mogłem to zrobić z pomocą też interfejsu. Ale przede wszystkim to, co jest tutaj najważniejsze, że jeżeli nie wiesz, jak stworzyć coś takiego, na przykład nie mógłbyś znaleźć tego miejsca w interfejsie, bo tego się nie robi często jak tworzenie bazy danych, czy też nie chce ci się pamiętać w sumie czegoś, co robisz rzadko, to warto skorzystać z czego? Ze sztucznej inteligencji. Dla przykładu, gdy napisałem do AI, jak stworzyć bazę danych o nazwie kurs SQL w MySQL korzystając z kwerendy, od razu dostałem create database kurs SQL. Naciskam copy code, tak samo czy w Copilocie, nieważne z jakiego tam AI skorzystasz, to są podstawy, ale takie rzeczy się zapomina, tak szczerze ci powiem, rzadko się po prostu tworzy samą bazę, tak? Nie musisz pamiętać w erze sztucznej inteligencji takich podstawowych rzeczy jak to. Ja tak przynajmniej uważam, bo po prostu ważniejsze jest to, abyś umiał przetwarzać te dane i inteligentnie dostarczyć wynik, raport, który jest żądany od ciebie i żeby to było optymalne. Ty jesteś od tego. A od pamiętania niech są interfejsy, czyli ewentualnie robisz to właśnie w ten sposób, albo jeżeli z pomocą SQL, to jesteś w stanie bardzo szybko dowiedzieć się, jak to zrobić właśnie z pomocą na przykład sztucznej inteligencji, zadając jej proste pytanie. Jak stworzyć bazę danych o nazwie takiej a takiej? Ważne, żeby powiedzieć, że w MySQL i Dodaj, że z pomocą kwerendy, bo inaczej on może pokierować cię w różne sposoby. Czyli pytanie precyzyjne, odpowiedź precyzyjna, kopiuję, wklejam, bach, go i leci. I to jest właśnie świat ze sztuczną inteligencją.